Witajcie moi kochani w kolejnym odcinku serii Wykopki. <clears throat> Wykopki z Rutusem. Zrobiło się bardzo przyjemnie, ciepło, jest kwiecień. Troszeczkę mnie nie było, no ale sprawy zawodowe nie pozwalały mi na moje wyprawy, ale już jestem. Będę kontynuował swoje przygody. Ja już Was witam serdecznie przy pierwszym dołku, z którego wyciągnąłem szczochranego, bo szczochranego, ale jednogroszówkę, moniaczek, jednogroszówka międzywojenna. No jak widzicie, naprawdę szczochrany. Biło mi to bardzo nisko, bo to 23, ale stabilny. Znajdujemy się w takim oto lesie. Tak więc zapraszam Was serdecznie do oglądania i do kolejnego dołka. I słuchajcie, kolejna rzecz mi wpadła. Taka oto pierdółka, to chyba... Nie, na pewno nie jest amelinium. Jakieś takie główinko. <clears throat> A nie pokazywałem Wam, bo tutaj bliziutko wypadło mi też coś takiego fajnego. Tutaj był taki wyrąb lasu, tak więc ja tylko domniemam, że jest to pozostałość po drwalach. Spójrzcie, jeszcze coś takiego mi wypadło. Taka kawał blachy. Ale to też no nic starego, to pewnie jakaś współczesny element od tych maszyn leśnych. Coś w tym rodzaju. Dobra, ruszam dalej. Tutaj zobaczcie, kawał jakiejś blachy, typowa pozostałość właśnie po leśnikach. Nie mówię tego przypadkowo, bo tutaj znalazłem jakąś krągłość. Krągłość jest nie stara chyba. 2008 rok. 2 grosze. Więc typowa pozostałość po leśnikach, po wyrębie, przepraszam, wyrąbie, wyrębie. Sygnał, jak widzicie, stały 37, 36. No, ale jest fajnie, miło. Przede wszystkim jest ciepło, nie pada deszcz. Idę dalej. Słuchajcie, kochani, udało mi się znaleźć mój jeden z takich, no można powiedzieć, ulubionych fantów. Już wam pokazuję. Zobaczcie, miedziana łyżeczka. I nawet, słuchajcie, są jakieś napisy. Ja zaraz wam pokażę. Z tej strony nie ma może nic, ale tutaj jest napis.
Napis brzmi Cafe Wolzeile. Cafe Wolzeile. Ciekawe, ciekawe, ciekawe. Czyżby to był jakiś komplet od kompletu sztućców z jakiejś kafejki? Cafe Wolzeile. Ja sobie to rozszyfruję. Ale fajnie. Naprawdę bardzo lubię właśnie znajdować takie miedziane łyżeczki, czy tam mosiężne. No, już samo to, że są takie, to już wiadomo, że są starawe. Ale fajnie, fajnie. Nie wiem, widzicie ten napis? Kafe. Może teraz tak pod słoneczko. Kafe W... Coś tam, coś tam. Dobra. Ja sobie to sprawdzę. Już się cieszę, bo bardzo lubię takie fanty. Zobaczcie, w szczerym polu. Tam dalej są mokradła. Tutaj były kiedyś pola. Fajnie. No i znowu, słuchajcie, wyszło mi coś takiego, taki element. I to się kojarzy, że to jest do spinania czegoś. Rur jakiś, bo widzę, tutaj są takie półokrągłe. Jedno, drugie jakbym ze sobą spasował, to bym wiedział mniej więcej, do czego to może być. Tu rurka, tu rurka, tu rurka. No, coś takiego. Dobra. Wpadła mi tutaj monetka. O, było mi to nawet dosyć mocno. Ja już wiem, że to jest PRL. Malutki, 49. Pewnie grosik. Oczywiście. A zaraz wam tak z ciekawości pokażę, jak akurat na tej ziemi. Ziemia, jak widzicie, taka piaszczysta dosyć. Jak to bije? 58. No, aluminium. Ale jest fajnie. Krągłość jakaś tam jest. Łyżeczka. Co mnie najbardziej cieszy, właśnie ta łyżeczka. Idę dalej. Spójrzcie, kochani. Wypadła mi taka pierdółka. Ciekawostka. Zobaczcie. Wygląda jak to ozdóbka, jakby to była ozdóbka, ale ja nie wiem, czy to nie jest cosik tam jakiegoś wojskowego. Zobaczcie, tutaj uszko ma. Jest to w całości, nie jest to uszkodzone. Proszę bardzo, taka pierdółka malutka. Ciekawe, co to może być. A biło mi to bardzo nisko, na 16, dosłownie 16. Taka pierdółka, ciekawe. Z czego to mogło być? Ale już jest fajnie. Skóweczka. Cóż to za znaki? 330 i dwa chińskie znaki. Dobra. Podziękował.
Prezent od socjalistycznych kolegów za czasów PRL-u pewnie. Dobra. Ten zapach lasu. Wszystko się budzi. Brzozy się puszczają, sosny się puszczają. <laughs> Jest w ogóle super. Dobra. Cóż mi to wypadło? 51 sygnał. Cóż to jest? 10 fenoli. 10 fenoli Adolfinio. Gapa jest zawalona, tak więc rocznika nie widzę. Ale jest dziesiątka, zawsze mnie cieszy. No. Spójrzcie, jaka fajna zapinka. Miedziuszka. Pytanie teraz tylko, czy od szelek, czy od czapki wojskowej, wrześniowej? No po wojnie też mieli LWP, też miał takie. Chyba. Mogę skłamać. Mi się kojarzy z wrześniowymi. Ładna, ładna. Kolejny ładny fant. Na takiej drodze. No słuchajcie, moi kochani, wreszcie dotarłem do miejsca docelowego. Dlaczego wam o tym nie mówiłem? Ano dlatego, że jest to miejsce, w którym znalazłem, można powiedzieć, moją najcenniejszą monetę. Było to 5 zł strzeleckie z marszałkiem w międzywojnie. Cudowna chwila. Cudowna chwila to była. I praktycznie leżała na miejscu. I to jest to właśnie miejsce. Ja sobie tutaj mój wykrywacz normalnie tak dostroiłem do gruntu, że jest igła. Póki co wpadł mi guzik. Taki płaski jakiś tam. Nie ma na nim żadnych oznaczeń. Znaczy jeszcze się wytarły albo nigdy nie były. A ja ruszam w poszukiwaniu kolejnych monet. Czy tu są? Słuchajcie, wątpię. Ale się nie poddaję. Klamerka. Dosyć starawa. Super. A monetki nie ma. Taka dosyć duża dziura. No gdzie mi to było? A tu jest coś. Tu jest coś, mocno mi to biło. Ale to tylko 10 groszy PRL-owskie. Nie, nie, to nie 5 zł, to nie 5 zł międzywojenne. To 10 groszy z 49. No dobra i to. Ruszam dalej. A tutaj w takim dołku coś mi zabrzmiało, zagrzmiało. Ha.
Wykrywacz coś tam wskazał. Zobaczmy, co to może być. No to takie coś. Ciekawe, co to. Co to jest? Zabadziew. Takie coś. To jakaś nabijka? Ciekawe od czego. No nie wiem. Ale jest. Kolejne piękne miejsce w okolicach wodopoju. Aż się prosi, żeby sobie tu pochodzić, zobaczyć, czy jest coś ciekawego. Mi tutaj gdzieś, a jest. Mi wypadła obrączka gołębia. Gołębia oblącka. 2000 rok. Milenium. Milenijna obrączka. A czy PL? PL, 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 PL. Dobra. No dobra, trzeba sprawdzić tutaj to miejsce przy wodopoju. Witajcie, moi kochani. Przenieśliśmy się trochę w czasie i przestrzeni. Jesteśmy na takiej fajnej łączce. Tak, jest dołek, jest monetka. Tak, żeby nie robić cienia. <clears throat> Monetka tutaj z takiego dołka. 63 sygnał. No może to nic wielkiego. To bym się bardziej cieszył. 50 groszy PRL oczywiście. Rocznik. Pozdrawiamy. 76. Super, ruszam dalej.
Coś fajnego, słuchajcie, mi wypadło, jak już widzicie. Taka jakby klamerka, jakby zatrzask od pasa do broni. Ja oczywiście tutaj tak sobie debatuję, czy to jest od broni, czy też nie. Tutaj są jakieś sygnowania. I nie wiem, bo pierwszy raz się z czymś takim spotykam. Równie dobrze może być to jakiś zatrzask od jakiejś tam maszyny rolniczej. Ale fajna rzecz. Fajna, ciekawa. Dobra. Kolejny PRL, 10 groszy. Rocznik do pozdrowienia 73. Czyżby kolejny dzień PRL-a? W końcu coś innego niż PRL. 43 rok. Adolfinio i jeden fenolek. Proszę bardzo. A tym razem Adolfowa piąteczka. Z drugiej strony nawet wam nie pokazuję, bo jest purchla, ale są z drugiej strony, proszę bardzo. Purchla. Niezła.
No dobrze, moi kochani, czas na podsumowanie tych dwóch wypadów. Fanty, no dupy nie urywają, ale są. Jak widzicie, ta łyżka fajna mi się trafiła. Miałem czas na to, aby ją zidentyfikować. Jest to od jakiegoś zestawu sztućców z kafejki wiedeńskiej. Znaczy to, inaczej, to jest typ kawiarni. Kafejka wiedeńska, coś takiego. To jest przełom XIX i XX wieku. Jak widzicie, klamra zardzewiała, ta skówka chińska, komplet łusek myśliwskich. Tutaj jakaś pierdołka, to nawet nie wiem, co to jest. Tak jakby to była obejma od zegarka. Troszeczkę pieniążków, no tutaj ten jeden fenolek, 5 fenolków i 10 fenolków, jest jeszcze i międzywojnie, współcześniak, trochę PRL-a, jakiś tam pierścień wiodący, ten zatrzask dziwny, jakiś tutaj pogruchotany guziol. To coś, nie wiem, czy to jest od szelek, tak mi się wydaje, że to jest od szelek. Oczywiście śmieciowisko, no to no na maksa, polmosy, jakieś druciki, blaszki i inne pierdoły. No, zapomniałem wspomnieć o obrączce. Dobrze, moi kochani, ja wam bardzo dziękuję za to, że ze mną byliście. Zachęcam was wszystkich do subskrybowania mojego kanału i pozdrawiam was serdecznie. Do następnego odcinka. Cześć, trzymajcie się.